Cadê, cadê, pai?
Gdzie to jest, tato? Twój prezent urodzinowy w końcu dotarł. Nie wierzę. Tato, ale fajny motocykl.
Caraca, pai.
Bardzo dziękuję. Jak za niego zapłaciłeś?
Pai.
Wiarą. Boczne lusterka, kask, ma wszystko.
Aqui, ó.
Spójrz.
Aqui.
Dokumenty? Nie.
Não, isso daqui é o carnê com o restante das parcelas.
Harmonogram rat.
O papai tá te ensinando a ter responsabilidade.
Tata uczy cię odpowiedzialności.
Você acha que o dinheiro que eu ganho na van como cobrador vai dar pra quitar esse carnê aqui?
Myślisz, że to, co mi płacisz, wystarczy na to?
Não, papai arrumou um trabalho pra você aqui no mototáxi.
Nie, załatwiłem ci pracę kierowcy w mototaksi.
É. É, eu, aqui, ó.
Naprawdę?
Pra entrar no mototáxi faz algum teste ou é só sair saindo?
Muszę zdać jakiś egzamin?
Não, não é só seguir o lema da empresa.
Nie, tylko przestrzegaj motta firmy.
Tu se responsabilizarás por cada retrovisor que tu arrancarás.
Odpowiadasz za każde lusterko, które uszkodzisz.
É, aqui, ó. Papai já até comprou alguns assim dos carros que mais rodam na rua, né?
To znaczy? Tata kupił lusterka najpopularniejszych samochodów Palio, Peugeot.
Palio, Peugeot, H D vinte. Se tu arrancar, tu já devolve que o trânsito tá muito violento, cara, pelo amor de Deus.
W razie czego możesz od razu je wymienić. Ruch jest okropny. Uważaj.
Apre... Fala aí, amigo, teu amigo, teu amigo.
To twój kumpel. Co tam?
Tu jogo corrida.
To dla ciebie nowa szansa. Uniform? Super.
Ah, não, moleque.
Nie wierzę, że ma uniform i w ogóle.
Eu vou de moto.
Pojedziesz swoim motocyklem? No raczej. Ivandro jedzie swoim motocyklem. Pa, tato.